Cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj robimy sobie kolejny kozacki materiał, w którym to będziemy testowali lifehacki związane ze światem survivalowym, więc ja mam nadzieję, że już w tym momencie zachęciłem Was do obejrzenia całego filmu, ale zanim jeszcze jednak do niego przejdziemy, to szybciutko proszę Was, żebyście zasubskrybowali mój kanał, ponieważ lecimy już po 2000 subskrypcji. Ja nie wiem, jak Wy tak szybko to wbiliście w ciągu 3 miesięcy, ale serdecznie Wam za to dziękuję. I jeżeli będziesz już na dole, to strzel łapkę w górę. Dobra, wystarczy już tego biadolenia, przejdźmy do konkretów. A pierwszym sposobem będziemy musieli wykonać prowizoryczny filtr do wody. Tak więc, co będziemy potrzebowali, już Wam mówię, więc przygotujcie sobie razem ze mną materiały, chociaż może jednak nie. Ja na początku to sprawdzę, czy to ma w ogóle sens działać i dopiero będziecie mogli to sprawdzać, bo jeżeli to nie działa, to bez sensu. No ale dobra, sprawdźmy i zobaczmy, czy nasza woda brudna zostanie przefiltrowana na czystą. Wszystko, czego będziemy potrzebowali do produkcji naszego filtra, to, moi drodzy, uwaga, jakiegoś materiału, w moim przypadku będzie to rękawiczka, oczywiście dwa naczynia, pierwsze, w którym będziemy mieli filtr i w drugim, który będzie ta czysta woda, węgiel, głazy potocznie zwane kamieniami i do tego trochę piachu, może być garstka piasku, więc teraz pokażę Wam, jak to wszystko w kolejności poprawnej ułożyć. Dobra, tak więc za mną jest troszeczkę może tła związanego z drzewem, więc idealne tło pod ten odcinek. Dobra, bierzemy sobie tą część butelki, w moim przypadku naczynie będzie butelka, na której mamy nakrętkę. W nakrętce musimy zrobić dwie dziury, ja za chwilę sobie to zrobię, ale tak, na sam spód, czyli tutaj przy nakrętce bierzemy sobie, wkładamy materiał, tak więc ja wkładam sobie materiał, tak żeby to jakoś ładnie tutaj wyglądało. Ok, jeżeli już mamy położony nasz materiał, to na materiał, moi drodzy, musimy sobie wrzucić teraz węgiel. Proszę bardzo, wrzucamy sobie tutaj węgiel, no i spokojnie, nie mówcie mi, że marnuję węgiel, nie będzie czym ogrzewać, tyle to nawet moje papugi by się tym nie ogrzały, ale dobra, rozkładałem sobie to w środku i teraz tutaj na ten węgiel kładziemy sobie, moi drodzy, trawę, więc trawy mamy tutaj sporo, więc wyrywamy trawę, może być nawet ziemią, moi drodzy, pchamy trawę jak najwięcej i później następnie na tą trawę będziemy kładli sobie troszeczkę piasku. Tak więc ja teraz sobie pozrywam trochę tej trawy, doładuję gdzieś dotąd i za chwilę widzimy się w kolejnej części. No dobra, jak widzicie, ja już mam załadowane większość trawą, więc teraz nasypię sobie tutaj piachu, no i na sam wierzch położę sobie kamień. No i będziemy wlewać tutaj wodę i zanim ona pewnie się skropli, to będziecie widzieli efekty na końcu, więc warto oglądać odcinek do końca. A teraz idę zasypać to piaskiem. Dobra, moi drodzy, tak oto prezentuje się po Panie piasku, teraz układam na wierzch kamienie, no i za chwilę pokażę Wam jakieś lekkie przebitki, jak to właśnie się u mnie prezentuje. Dobra, więc układam sobie tu na wierzch trochę kamieni. Za chwilę zrobimy sobie jakąś prowizoryczną brudną wodę, bo nawet nie mam aktualnie żadnej kałuży. Tak więc dobra, na wierzch dodamy trochę węgla, cyk. No i uwaga, tak prezentuje się nasz filtr. Dobra, więc wydaje mi się, że wodę już możemy wlać, a efekty końcowe zobaczycie na końcu odcinka, zanim ta woda przeleci przez te wszystkie warstwy, więc ja naleję teraz wody i przejdziemy do kolejnego lifehacka na dzisiaj. Dobra, tak więc nasza brudna woda została przygotowana, proszę bardzo, tak się prezentuje, zobaczcie, jaka jest ona brudna. Zawiera tak i liście, i piasek, tak więc no na pewno w tym jest naprawdę dużo bakterii, tak więc zalejemy tą wodę, no i przejdziemy do kolejnego sposobu, bo mam jeszcze przygotowanych kilka ciekawych, tak więc chodźcie, wlejemy to szybko i lecimy do kolejnego lifehacka. W kolejnym lifehacku, moi drodzy, będziemy przygotowywali sobie prowizoryczną umywalkę. Tak, w dzisiejszym odcinku prawie wszystko będzie prowizoryczne. Będziemy do tego potrzebowali takiej oto butelki, może nie takiej brudnej, bo w brudnej wodzie to my się nie umyjemy, tak więc ja ją idę wyczyścić albo wezmę sobie kolejną i pokażę Wam, jak zrobić taką prowizoryczną umywalkę. No dobra, moi drodzy, może tutaj na brzydkim stoliczku, ale musiałam gdzieś to wyżej postawić. Spójrzcie, tutaj jest ta mała dziurka, może nie da się jakoś tego wyostrzyć. Trochę mi się wody tu wylało przy stawianiu, bo musiałam lekko butelkę ścisnąć, ale jak na razie woda wcale nie leci. Tak więc sprawdźmy, czy będzie leciała, jeżeli ten korek zostanie odkręcony i czy da się w ogóle w ten sposób umyć ręce. Dlatego teraz sprawdźmy, chociaż powiem Wam szczerze, że patrząc na to, ma to sens działać. No ale dobra, myjemy te ręce, chociaż powiem Wam, że strasznie mi zimno, no ale musimy to spróbować. Dobra, nie wiem, czy nie widzicie, ja jestem tutaj i będziecie widzieć tylko moje ręce. No ale dobra, uwaga, moi drodzy, odkręcam korek. Dobra, na razie nic się nie dzieje. Dobra, to przez ściśnięcie, czekajcie. Odkręcamy. Ej, moi drodzy, zobaczcie, w ogóle leci woda. Co jest grane? Dobra, teraz szybko zakręcamy, nie marnujemy wody. No i patrzcie, nie leci. Czyli pierwszy lifehack, który możemy zaliczyć, to jest filtrem. Sprawdzimy to potem, więc oglądajcie odcinek do końca. A teraz lecimy już do trzeciej rzeczy w dzisiejszym odcinku, bo mam przygotowanych ich ogólnie 4, więc chodźmy do tej trzeciej, bo jest naprawdę ciekawa, moi drodzy. Nie wiem, czy wiecie, no ale na pewno wiecie, na survivalu trzeba poradzić sobie jakoś z ogniem. No i jeżeli nie macie krzesiwa, a na przykład znaleźliście w lesie zepsutą zapalniczkę, która jest No, zepsuta, nie działa, no i być może jeszcze tutaj na dole rozwalona. Pokażę Wam, jak z takiej oto zapalniczki zdobyć ogień i czy w ogóle jest to lifehack, który działa, bo nie wierzę, żeby to też działało. No ale butelką byłam zaskoczona, więc mam nadzieję, że to też będzie działać. No i od razu Was ostrzegam, żebyście tego nigdzie nie powtarzali. No chyba że będziecie serio na survivalu, no i będziecie potrzebowali taki lifehack, no to musicie jak najbardziej go spróbować. Ale tak ogólnie dla frajdy nie róbcie tego. Ja sprawdzam to tylko pod odcinek, więc teraz chodźcie sprawdzić, chociaż powiem Wam szczerze, żeby ogień tym rozniecić będzie ciężko. Nie dość, że mam wokół wiatr, ale to się bardzo dobrze nam sprawdzi przy sprawdzaniu właśnie tego lifehacka, ponieważ wiecie, warunki survivalowe nie są aż takie przyjemne. Tak więc dobra, szukamy miejsca, no i robimy to. Wydaje mi się, że to miejsce tutaj będzie odpowiednie, tak więc potrzebuję zapalniczki, tego wszystkiego drewno, a głównie chodzi tutaj o cienką korę, która się na tym drewnie znajduje. No i moi drodzy, to wszystko. Więc teraz sprawdźmy, czy nasz lifehack będzie działał. Nie chcę robić ogniska, dlatego robię sobie takie malutkie strzępeczki, bo ogólnie pamiętajcie, że im cieńsze, tym łatwiejsze do rozpalenia, tak więc musimy sobie to porwać na naprawdę malutkie kawaleczki. I dobra, teraz potrzebujecie zapalniczki, z której to musicie w taki oto sposób albo wypuścić iskrę, która Wam od razu zadziała, albo troszeczkę zeskrobać kamienia, czyli po prostu szorując musicie strzelać tym i wyciągnąć iskrę. Powiem Wam szczerze, że ciężko jest, ale dobra, musimy troszeczkę kamienia tym zeskrobać, tak więc no próbujemy. Dobra. Nie wiem, czy to <laughs> tyle wystarczy. Ja sobie przejdę teraz z tej drugiej strony, żeby wiatr zasłonić i spróbujemy to rozpalić sobie. Może Wam teraz przeszkodzę, ale chcę zasłonić wiatr, żeby sprawdzić, czy to ma sens w ogóle działania, więc kurde, mi to wszystko ucieka przez ten wiatr. Mam nadzieję, że wy jak będziecie na survivalu, nie będziecie mieli aż tak tragicznych warunków, ale dobra, lecimy z tym. Ogólnie ta zapalniczka tak średnio działa, nie? Dobra, ja to muszę zasłonić. Jak się coś zajmie, no to Wam pokażę. To ogólnie ma działać tak jak krzesiwo, nie? Więc jak Wam to zadziała, to powodzenia, bo mi na razie nie działa nic. Ale dobra, próbuję, czekajcie. To jest takie cienkie, jakby...
Ogólnie subskrybujcie mój kanał, ponieważ na zimę mam naprawdę ciekawy content, więc nie możecie tego przegapić, szczerze, że to może ma jakikolwiek sens działania. Ogólnie widziałam jeszcze, żeby zeskrobać kawałek plastiku z zapalniczki. Być może właśnie to by pomogło. Tak więc może warto by było to sprawdzić, więc idę po nóż i spróbujemy zeskrobać kawałek plastiku z zapalniczki. No moi drodzy, tak, powiem wam, że siedzę już nad tym 20 minut i nie da się tego wykonać, dlatego mam jeszcze fajniejszy pomysł, a mianowicie rozwalimy tą zapalniczkę i wyjmiemy cały kamień, który się właśnie w niej znajduje i spróbujemy w taki sposób, wiecie? Spróbujemy w taki sposób, dlatego w tym momencie na wizji rozwalam dla was zapalniczkę. Mam nadzieję, że tym oto kawałkiem metalu uda mi się to uczynić. Ogólnie spokojnie, ta zapalniczka i tak już się do niczego nie nadaje. Tylko ciekawe, czy mi się uda jej w ogóle zepsuć. Bo powiem wam szczerze, że nie mam nic takiego przy sobie teraz. Dobra, spróbujemy tym wyjąć to. Dobra, jest, udało się wyjąć. Tak więc proszę bardzo, pewnie <laughs> chyba nic nie widzieliście. Dobra, na wizji rozwalamy zapalniczkę. Dobra, zdejmujemy na początku tą metalową obudowę, moi drodzy. Dobra, to już nam nie będzie potrzebne. Teraz tak, tu mamy trochę siarki, więc może spróbujemy tą siarkę wystukać, wiecie? Chociaż ona jest tak osadzona, że to nierealne. Ale patrzcie, gdyby tak wystukać tą siarkę, to może by coś dało, ale dobra, lecimy dalej. I teraz wyjmiemy sobie tak, wyjmiemy sobie to kółeczko. Kurde, nie wiem jak to się nazywa, nie znam części zapalniczki, wiecie? Też musimy użyć tego. Nawet nie wiem co to jest, ale muszę to wyjąć jakoś. Dlatego, okej, to już zostało chyba wyjęte, chociaż jeszcze nie do końca, moi drodzy. Czyli znowu rozwalamy coś. Dobra, ja to rozwalę w timelapsie i będziemy widzieli się potem. Wiecie, moi drodzy, destrukcje tylko na moim kanale, więc <laughs> musicie oglądać. Na każdym odcinku coś się dzieje, tak więc ostatnio była bateria, teraz zapalniczka, więc na moim odcinku dzieje się wszystko. Ogólnie tak zapalniczka składa się z takiej sprężynki, z takiego kółeczka metalu, no i tutaj chcę wyjąć ten kamień, który odpowiada za przekazywanie całego prądu, ale kurde, jak to ścisło siedzi. Ja nie mogę, muszę tak to wyjąć chyba. O, uda się? Nie, wyszła tylko ta blaszka. Dobra, lecimy dalej. Powiem tak, nie chcę używać mocy na tej zapalniczce, ale chyba muszę ją zrobić butem, bo inaczej nie wyjdzie. Chociaż wydaje mi się, że butem to ja ją szybciej zniszczę. Dobra, lecimy.
Okej, chyba poszło, chyba poszło, moi drodzy. Mamy to, mamy to. Chociaż, kurde, znowu się coś zawiesiło. Dobra, czyżby teraz się udało? Dobra, blaszka już odeszła. Aha, tu jest tylko... Ej, a gdzie jest, kurde, cały kamień? Co to za staromodna zapalniczka, która nie ma w środku kamienia? Co jest? To dlatego ta zapalniczka <laughs> nie chciała mi przez tyle czasu odpalić, bo tu nie ma kamienia. Dobra, już się wszystko da wyjaśnić, moi drodzy. Ta zapalniczka nie ma kamienia, ponieważ tutaj powinien być taki czarny kamień, który przewodzi prąd, ale tego niestety nie ma. Jest tylko właśnie coś takiego, a my nie potrzebujemy czegoś takiego. Najwyraźniej to odpowiada za to wszystko, chociaż ten gaz ucieka, więc to jest rzecz, która powoduje, że to się pali. Nie wiem, dlaczego w tej zapalniczce nie ma kamienia. My teraz do domu i wykonamy sobie ostatni lifehack na dzisiaj. A do kolejnego lifehacka właśnie musieliśmy przenieść się do łazienki. No i ostatni jest najprostszy. Do ostatniego lifehacka będziemy potrzebowali kilka takich cienkich, podłużnych pasków z papieru. Może być to obojętnie jaki papier, może być to nawet papier do drukarki, który następnie musimy nasączyć sobie w mydle, wysuszyć. No i takie oto paski możemy sobie spiąć, no i używać ich jako mydło. Wsadzić do pudełka, więc teraz nie będę czekała, aż to po prostu wyschnie, ale nasączę w ogóle to mydłem, no i sprawdzę, czy wygodnie się tym myje i czy w ogóle te mydło zostanie nam na rękach. Tak więc, no, trzeba to sprawdzić. Więc ja mam tak, tutaj trochę mydła, źle to nałożone i mam ten listek, więc teraz nałożymy sobie po prostu to mydło, jakby wytrzemy sobie, bo mogliśmy to pędzelkiem na jakimś materiale robić albo na jakiejś deseczce, ale my to zrobimy na szybko, wiecie, na szybciutko zrobimy, bo chcę to sprawdzić, czy to w ogóle ma jakikolwiek sens działania. Tak więc dobra, wycieramy sobie jeszcze tutaj trochę. Dobra, ten papierek już się nam zwilgotnił. Teraz powinniśmy go położyć, że on sobie na spokojnie zaschnął. To mydło powinno nam teraz wyschnąć. Później właśnie kilka takich listków spinamy sobie na przykład za pomocą spinacza biurowego. No i to powinno nam służyć jako mydło, na przykład na takim survivalu. Oczywiście nie wykąpiemy się za pomocą takiego mydła, ale na szybko ręce na pewno uda nam się umyć. No i jeżeli byście słyszeli wokół jakiekolwiek echo, to przepraszam Was, no bo wiecie, w łazience to jednak jest echo. Dobra, ja już mam to nawilżone, tak to się, moi drodzy, prezentuje i teraz wystarczy, że umyjemy sobie tym ręce. Więc na początku ja tak zmyję mydło, które ja mam na rękach, że ono nie było tutaj nam zmyłką, że właśnie nas nie zmyliło, że to mydło, które mamy na rękach, jest właśnie tym mydłem stąd. Tak więc dobra, to sobie teraz delikatnie tutaj położę na te poprzednie. Ręce szybko myję, no i sprawdzimy później właśnie, czy to mydło stąd nam będzie działało. Ja już ręce umyłam, mam ten papierek, tutaj mi się troszeczkę niestety skleił, ale mam nadzieję, że to nie będzie powodowało żadnych problemów, dlatego teraz sobie namydlimy ręce. Dobra, ja to odkleję. Dobra, użyjemy trochę wody, bo na pewno woda nam się przyda, żeby namydlić trochę ręce. Dobra, mamy wodę na ręku. No i teraz spróbujemy sobie po prostu pomydlić ręce. Powiem Wam, że no czuć, że to mydło się rozpuszcza. Spójrzcie, no mamy pianę, nie? Będzie nam może przeszkadzał w trakcie mycia sam ten papierek, który może nam się rolować i rwać, ale na spokojnie wszystko później uda nam się umyć. No chyba że namydlimy sobie te ręce, tak jak ja teraz w tym momencie, bardzo leciutko, że nam ten papierek się nie zniszczył i później właśnie po mydleniu, jeżeli będziemy już czuli, że wystarczy nam tego mydła, to sobie ten papierek na spokojnie odłożymy, więc no jak widzicie się nam tutaj mydełko spieniło, więc ja sobie to odłożę, żeby mi się to nie porwało i nie przeszkadzało w myciu, więc no jak widzicie, no mydło działa, więc no nawet się nie spodziewałam, że takie lifehacki ludzie potrafią wymyśleć, ale jak najbardziej działa, mydło nam się pieni, mamy na rękach, więc możemy jak najbardziej bakterie umyć, więc wszystkie lifehacki na dzisiaj zostały sprawdzone, więc teraz wystarczy, żeby tylko sprawdzić nasz filtr, więc z powrotem przenieśmy się na dół.
Ale na sam koniec to my sprawdzimy sobie jeszcze tylko wodę. Jak widzicie, no tutaj wszystko zostało już przesiąknięte wodą, aczkolwiek to sobie tu położymy. Spójrzcie na to. Woda jest tak mętna, tutaj na dole jest jakiś osad. No ciężko, powiem Wam, żeby się tego napić. Jestem ciekawa, jakby ta woda ogólnie wyglądała, gdybyśmy tą wodę na przykład zagotowali. No ale w takim oto sposobie, no nie będziemy jej próbować, ale zawsze pamiętajcie, że jak chcecie właśnie takiej wody spróbować, to warto ją jeszcze przygotować na wszelki wypadek. No ale albo ja po prostu źle ten filtr wykonałam, albo po prostu on tak działa. No ja bym się bała tej wody napić. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym myślicie, a ja już przejdę do zakończenia, więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał, czegokolwiek się nauczyliście. Zostawicie potem mnóstwo łapek w górę, zasubskrybujecie mój kanał po więcej takich ciekawych odcinków, takich jak ten na przykład. No i widzimy się już niebawem w kolejnym lifehackowym odcinku lub może innym, więc trzymajcie się i cześć!